Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do ludu: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym nic nie stracił z tego wszystkiego, co mi dał, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Oto słowo Pańskie. Gdy spojrzymy na historię Kościoła, to zorientujemy się, że prześladowania są czymś, co jest niejako wpisane, może nie w naturę Kościoła, ale że Kościół istniejący w tym świecie jako rzeczywistość bosko-ludzka jest nieustannie narażona na prześladowania. Gdybyśmy spojrzeli tylko na to z takiego ludzkiego punktu widzenia, na jakiekolwiek w ogóle prześladowanie, to wiemy, że to nie jest nic przyjemnego, zresztą nigdy nie jest czymś radosnym, jest czymś trudnym, jest związane z cierpieniem, często ze śmiercią. Ale w planach Bożych to prześladowanie ma też zbawienne skutki. I gdy spojrzymy na to dzisiejsze czytanie, to widzimy to w sposób taki bardzo konkretny, ponieważ gdyby nie to prześladowanie, być może ta Ewangelia tak szybko by się nie rozprzestrzeniła. I widzimy, że kiedy Kościół jest prześladowany w Jerozolimie, to chrześcijanie rozchodzą się w różne strony i Ewangelia jest głoszona już poza obrębem Jerozolimy czy okolic, ale dotyka tych krain, które nie znały jeszcze Jezusa Chrystusa, nie znały dobrej nowiny o zbawieniu. Czyli widzimy, że dla Boga, można powiedzieć, każda okoliczność jest sposobna do tego, żeby to dobro największe, jakim jest skarb Ewangelii, mógł się rozprzestrzeniać. Zresztą w liście świętego, jeden z listów świętego Pawła czytamy, że, że dla chrześcijanina wszystko służy ku dobremu. Wszystko służy ku dobremu. Nawet takie wydarzenie, które naprawdę jest związane z cierpieniem, okazuje się na końcu że staje się łaską, staje się błogosławieństwem. I w Ewangelii dzisiejszej, to jest szósty rozdział Ewangelii Jana, to jest, to są słowa, które zapisane są po rozmnożeniu chleba. Jest tak zwana mowa eucharystyczna. Jezus mówi w tym dzisiejszym fragmencie, że jest chlebem życia. Kto do Niego przychodzi, nie będzie łaknął, a kto w Niego wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. To nam mówi o tym, że tylko Jezus Chrystus jest tym, który może dać nam prawdziwe szczęście. Bo możemy się domyślać z tych słów, że jeżeli ktoś szuka szczęścia poza Nim, będzie szukał poza Bogiem, poza Jezusem Chrystusem, zawsze będzie łaknął, zawsze będzie pragnął, będzie wciąż nienasycony. I pewnie my mamy takie doświadczenie w ciągu naszego życia, że być może wielokrotnie się przekonywaliśmy o tym, że szukaliśmy szczęścia poza Bogiem i tego szczęścia nie znajdowaliśmy. I dopiero kiedy Jego odnaleźliśmy, to przyszedł dla nas pokój i prawdziwa radość. Pięknie wyraził to święty Augustyn takim słynnym zdaniem, że nasze serce jest niespokojne, dopóki w Bogu nie spocznie. I możemy dzisiaj to słowo Augustyna odnieść bardzo bezpośrednio do, do tego, co Pan Jezus powiedział, że On jest tym, który potrafi nasycić, naprawdę nakarmić nas tak, że nie będziemy chodzili głodni i nie będziemy szukać już szczęścia poza Bogiem. Dziękujmy Panu Bogu za to słowo dzisiaj, za to, że chce nas nakarmić i że daje nam przez siebie, przez to, że przychodzi ze swoim słowem, przede wszystkim ze swoim ciałem i krwią, daje nam spełnienie wszelkich pragnień, jakie nosimy w sercu.